Siema, z tej strony Napruty Dzik, witam was w kolejnym odcinku serii z GTA. Zagrajmy w GTA 4. Bez zbędnego przedłużania przejdźmy sobie od razu do kolejnej misji. Do suchej nitki. Jest to misja u Vlada, druga chyba.
You're going to have your license revoked. What? My friend, smoking in a bar is a crime.
Prosta sprawa.
Wait, you're joking, right? This is a joke. Yeah, you're playing a joke on me, right?
Hey, Mallory, tell Fatty his cousin is okay. He just wants...
Dobra.
Great.
Bierzemy kolejną misję od Vlada.
Stay away from her.
Of course. Now listen.
O, i tutaj Niko już poucza Vlada, żeby odwalił się od Mallory.
Now one more bastard is trying to avoid paying.
Who?
Moskovsky jerk who owns the laundry in the Masterson Street thinks in this country business is done differently. Says he will call cops on us.
Dobra, w tej misji z tego co słyszę, udamy się do jakiejś pralni.
Okay. So? Jerk needs to be taught a lesson. Give him a beating. Let him know might is right.
Hey! Stop that smoking back there!
Пошел ты!
Easy, buddy.
Go on, do what you gotta do.
Dobra. Jakiś tam gość z sanepidu chyba przyszedł
But remember, you see a cop, you don't shoot.
I see anyone I don't know you.
i się pruje.
Ho, ho. Алло, Влад говорит. Да.
Dobra, ogólnie Vlad to frajer, taki typowy dzban.
Я очень занят.
Nie ma się coś z nim zadawać długo. Która godzina? 12. I znowu jakaś pogoda z dupy jest. Weźmy sobie taksówkę Romana. Czytałem sobie komentarze pod poprzednim odcinkiem. Wyczytałem tam, że z racji, że Niko jest Serbem wschodnim, stąd też... Znaczy, no, z racji, że jest Serbem i pochodzi właśnie ze wschodniej Europy, no to musi wyglądać jak wschodni Europejczyk, więc ubrałem go w kurtkę dresową. Tak poleciliście. Dobra, jesteśmy na miejscu. To jest ta pralnia. Przyszykuję sobie jakąś broń, żeby być gotowym.
I have a message from Vlad. Shit! Stay away from me!
Parzucił w niego koszem ze skarpetami, jebany. Nie wiem, czy mamy do niego strzelać? Aj, chciałem mu przebić opony. Szybciej, Niko, dawaj. No, otwieraj te drzwi. Z takiej porady co do GTA 4, to na początku gry wyświetliła mi się taka informacja, że jeżeli chcecie ukraść szybciej samochód, w sensie zanim Niko, wiecie, wsiądzie do niego i go odpali, to można to przyspieszyć, ten proceder cały, wciskając klawisze W i S, z tego co dobrze pamiętam, na zmianę W, S, W, S, W, S. Wtedy Niko szybciej odpali samochód. To też szybciej można go ukraść. Pytanie, czy ja mam go zabić, czy ja mam go tylko, nie wiem, nastraszyć jakoś? Bo można celować z pojazdu, to też jest taka innowacja, jeśli chodzi o GTA. W San Andreas tego nie było, no i potem w czwórce i w piątce się pojawiło. Dobra, stawaj.
I'll grab you off the road!
Nie chcę go zabić, żeby czasem nie zdupić tego zadania.
Okay, you want me to ram you? I'll ram you off the road!
No nie wiem, pouderzamy w niego.
Ah, you enjoying yourself, asshole?
Patrzcie, on biegnie do mnie, ten gość. Dobra. Chyba nam się udało.
You got me!
Złapałeś mnie.
Why have you not paid Vlad the money you owe him?
No nie gadaj, kurwa.
I'm going to. I've just been having the trouble getting it together. Vlad is impatient man.
You will be getting the money to him soon, or your wife shall be using your washing machines to get the blood out of your clothes. Do you understand? I do not ask
Dobra, trzeba przyznać, że Niko jest dobry w argumentach. W mocnych argumentach. Zapiszmy sobie. O, ja bym chciał tą furę, wydaje się szybsza.
Get out of there, come on.
No i co, mamy kolejną... O, patrzcie, w GTA 4 też jest taka zależność, że w zależności od tego, jaką broń mamy aktualnie w ręce, tak Niko jakby z niej korzysta podczas kradzieży.
I spoke to the laundryman already. He gets the message.
W sensie widzieliście, teraz miałem pistolet i on celował do kierowcy.
He will pay you back.
Gdybym miał na przykład nóż, to nie no, z noża by chyba nie skorzystał. Dobra, Vlad znowu dzwoni do nas, on ma chyba za dużo darmowych, kurwa, do wszystkich sieci. I co, jedźmy po kolejną misję. Dobra, jesteśmy na miejscu. W międzyczasie zadzwonił jeszcze Roman, żeby tam się pruł do mnie, że niby mu nie pomagam, czajcie. Od samego początku jakby mu pomagam.
There you are. Okay.
Vlad.
Come on, let's go for a walk, okay?
Right.
Okay, come on.
Dobra, Vlad bierze nas na randkę.
Where are we going?
To my car.
Why?
Because of your cousin owed me a lot of money, and until he pays me, you're fresh off the boat, yokel ass is mine.
Excuse me.
What the fuck you mean, why?
Hey, you are a pretty relaxed guy, huh?
Dobra, no widać, że Vlad jest ciężkim człowiekiem.
Come on! Подвинься, старая ведьма!
Patrzcie, no wszystkich popycha.
Come on, yokel!
What's wrong with you? You gonna jump me?
No, I had a late night last night. Spent it with Mikhail.
Specjalnie się na nich pcha.
Great.
Yeah, wild!
So who the hell is Mikhail?
Mikhail's the man. Shit, my nose is bleeding. Is my nose bleeding?
No, not yet.
Fuck this. Come on! Wait! I'm walking here! Let's go.
<laughs> Jaki dzban. Mógłby go pierdolnąć jakiś samochód, nie powiem.
Damn city, always trying to run you down, huh?
Ten bezdomny, którego tu widzicie, on z tego co mi się wydaje odegra bardzo dużą rolę niedługo.
Get a job, you deadbeat crackhead! People get up! Like I'm gonna pay for their drug habits.
Albo przynajmniej jakąś poboczną. W nadchodzącym GTA 6 mam takie wrażenie.
Say something! You are so fucking laid back! Moron! Come on!
Bo ten bezdomny pojawił się pod koniec dodatku LGBT, tylko no, tego dodatku z
Want some?
You all followed me over here so you could snort coke?
gejem Tonym,
No, listen. Ah, that's
w którym on tam dostał przez przypadek niby, od Luisa te diamenty.
better. Man, Mikhail gets the good stuff.
I potem w radiu można usłyszeć notatkę, że ten bezdomny właśnie wyprowadził się do Vice
Nice deal.
Yeah, listen, where were we?
City. A jak wiadomo, no
I don't know.
Oh, yeah.
przyszła część GTA 6 prawdopodobnie będzie w Vice City, więc bardzo możliwe, że ten bezdomny odegra dużą rolę.
So, I need you to head up to Jim's and get a car for me. It's a silver Blista, and it's parked in the project by EIC subway station, okay?
Srebrna blista zaparkowana koło stacji metra.
You got keys?
No, yokel. I need you to take the car. Asshole owes Mikhail some money. Take his car instead, huh?
Dobra, no z tego co tutaj wyczytałem, no to
You gonna drive over there?
What?
musimy ogarnąć samochód dla Vlada.
Are we gonna drive over there?
No. You're gonna take the train, buddy. You think I wanna be in a car with a peasant? Come on. I'm gonna go meet somebody. <laughs> Have a little
Ale frajer, nie?
Okay, fine.
party. <laughs>
Zamiast nas podwieźć, to on mówi, że z wieśniakami nie będzie jeździł. To jest dzban i frajer. No dobra, no to idziemy na metro. Udaj się na stację metra. Ej, tu jakaś broń leży. Baseball, ale my mamy nóż chyba, nie? Zamiast baseballa. Chyba nie uśmiecha mi się go wymieniać. Dobra, którędy się idzie na tą stację metra? Nie pamiętam, czy w GTA 5, w GTA 4 mogą mnie... Może zacząć ścigać mnie policja w momencie, kiedy mam broń w ręku. Możecie mi napisać. Jeśli ktoś z was się orientuje. W ogóle że możecie mi pisać jakieś porady, wiecie? Jeśli chcecie, jeśli znacie tą grę lepiej niż ja. Dobra, jesteśmy na miejscu. Czekamy teraz na przyjazd pociągu. W ogóle to jest chyba metro, nie? Takie nadziemne, a nie pociąg. No ale dobra. Fajnym nawiązaniem jest... Znaczy nawiązaniem, nie wiem, czy to jest nawiązanie. Co ten Niko robi? W GTA 3 była identyczna sytuacja. Można było wsiąść do metra i kamera była identycznie ustawiona na bohatera. Taka, wiecie, w rogu. Pociągi umożliwiają... Dobra, przewińmy sobie tą podróż, no przecież nie będę oglądał widoków, nie po to tu jestem. O, znajdź, a potem ukradnij srebrną blistę. Kompakt. Dobra, no to idziemy po srebrną blistę kompakt. Zobaczę tylko na mapie, gdzie jestem. Dobra, no daleko nie pojechaliśmy. Ja pierdolę, ale on wolno schodzi. Daleko żeśmy nie pojechali.
Nie wiem, no bezpiecznie mi się chodzi z bronią zawsze jakoś tak w GTA. Ale nie wiem, nie chcę ryzykować. Aha, tą srebrną blistę, tak?
This car belongs to Vlad.
No, it's mine. Who asked you?
It belongs to Vlad now. You should pay your debts.
You that fat Russian's bitch?
Jesteś kurwą tego grubego Ruska. Pokaż, co potrafisz. A jak w ciebie wyceluję? No nie wiem, nie chcę do niego strzelać. O ty Dobra, ja jestem z Krakowa, nie widzisz, że mam nóż? Cyk, cyk, cyk. No i dobra, nie chciałem ich zabijać, a zabiłem, bez sensu. Aby ogłuszyć przeciwnika, zablokuj na nim celownik i będąc nieuzbrojonym, podejdź do niego, kiedy będziesz wystarczająco blisko. No, kurde, nie przeczytałem do końca. Na nagraniu sobie, jak będę montował, przeczytam. Bo to było chyba dość ważna informacja.
I have your new car, Vlad. It's not pretty, though. Real dirty.
Dobra, już wiem, w którym miejscu jesteśmy.
I can't sell a dirty car.
Ej, to ja sobie mogłem na spokojnie podjechać samochodem.
I know your peasants like them dirty.
Tak daleko aż nie było.
Maybe your whole family drives around in a dirty car, but it's not the way over here. Fucking peasants don't do nothing right.
Ten jaki frajer, że my lubimy brudne auta, sam jest brudny.
Hey, I could fuck this car up worse than a little dirt.
Brudas. Na myjnie jeszcze trzeba jechać w takim razie.
Relax, man. Lose your age. There is a car wash over on Saratoga Avenue. Just to take it over there, and then to my lockup just a block.
Ten jak wymyśla w ogóle.
Did they give the car up easy?
Teraz nagle mu się przypomniało, że trzeba samochód umyć.
He's a little bruised, but he gave it up easy enough.
Good. Dead guys can't pay interest. You are learning.
Ej, ale Niko skłamał. Aha, jeszcze musimy się cofnąć teraz. Niko skłamał, bo powiedział, że ma kilka siniaków, a ja go przecież zadźgałem chyba na śmierć. Chyba że można kogoś zadźgać nie na śmierć. To wtedy faktycznie może mieć parę siniaków. Dobra, jedziemy umyć jeszcze ten szmelc. Chociaż z tego co pamiętam z poprzednich części Blista zawsze była fajnym samochodem. Strasznie zwrotna na pewno była. No ale jak wiadomo, sterowanie w GTA 4 jest skopane. Będę to powtarzał do końca chyba gry. No i największą atrakcją, najbardziej bezużyteczną atrakcją, znaczy najnowszą atrakcją i najbardziej bezużyteczną jest myjnia w GTA 4. No bo przyznajcie się, oprócz tej jednej misji, czy ktoś kiedykolwiek z was kurwa mył samochód w GTA 4? Tak szczerze, z ręką na sercu. Nawet nie wiem, czy te samochody się brudzą. W jakiejś tam wersji San Andreas, nie Steamowej, tylko tej jakiejś zwykłej, samochody się faktycznie brudzą podczas jazdy. A nawet nie wiem, czy w GTA 4 one się brudzą. Załóżmy, że tak, no ale nie sprawdzałem tego. Można to pominąć? Ten samochód został umyty. No fajnie. Tylko że nic nam to nie daje tak naprawdę. Szybciej nie jedzie. Chyba że był na tyle brudny, że ważył ze 100 kilo więcej. No to faktycznie.
Dobra, musimy go odstawić do dziupli, tylko nie za bardzo nie skupiłem się na tym, gdzie jest ta dziupla, czy to jest... Kurczę, mam nadzieję, że można uszkodzić ten samochód, żeby nie było czegoś takiego, że jak go uszkodzę, to będę musiał z powrotem jechać do mechanika. No, także jeśli, nawiązując jeszcze do samych odcinków... O kurde. Dobra, na szczęście nie trzeba jechać do mechanika. Możemy oddać w takim stanie. Właśnie, jeśli te odcinki wam się podobają, zostawcie koniecznie subskrypcję. Jeżeli chcecie być na bieżąco z odcinkami z GTA, zostawcie, odwrotnie, zostawcie łapkę w górę, jeśli wam się podoba, a jeśli chcecie być na bieżąco, to zostawcie subskrypcję. Dobra, my je dojeżdżamy już do dziupli. To miejsce wygląda jak tamto poprzednie miejsce, gdzie policja nas zaczęła ścigać w poprzednim odcinku. Dobra, misja jest już za nami. Aby wybrać numer, musisz wyciągnąć telefon. Ale do kogo ja mam dzwonić? Aha, do Vlada, dobra.
I put the car in your lockup.
You're not as stupid as you look, yokel. Come back to see me at the bar soon.
Dobra, czekam na dzień, aż będziemy mogli mu wypierdolić gonga, bo już mnie denerwuje ten Vlad. Możecie napisać w komentarzach Vlad Frajer.
I need the car.
Hashtag Vlad Frajer. Dobra. No co, jedziemy po kolejną misję do Vlada. Iwan nie taki groźny. A to jest nawiązanie do Iwana Groźnego, do przywódcy, do cara Rosji.
Hey, Mickey.
What do you have?
Miki. Myszka Miki.
Glass of water.
Glass of water.
Szklankę wody. Ten Miki wydaje się być w porządku.
Bang, bang, you are dead. Wake up, you moron.
You got me.
Come over here. Sit down. You remember Ivan?
No.
Guy you saw me talking to.
Pamiętasz Iwana?
This guy.
Gość, z którym mnie ostatnio widziałeś.
This guy.
Oh, yes.
A co to za iPhone?
You guys had a little kiss.
Very funny. What would you say if I told you he was going to rob you, cousin?
Dobra, no bo ja tam szklankę wody miałem, frajerze głupi.
Say, what problems he got with my cousin.
Z krzywą głową.
Done. Hey, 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 gorgeous I can't talk right now.
Ej, Vlad wygląda w ogóle, jakby całe życie poświęcił na chlanie denaturatu, nie? Gdzieś za garażem.
I'm underneath.
Taki przypity się on wydaje.
Listen, I'll call You back, huh? Sorry.
Who was that?
Never you mind.
Was it Ivan?
Ooh, that's funny. You know, for a dumb yokel, you're a very funny guy. <laughs>
Yes, and for an annoying dick, you're really an annoying dick.
<laughs> Jak na wkurwiającego dupka, to wkurwiający dupek z siebie.
It's a real shame then that I'm the guy with the powerful friends, and you're the little punk whose only friends is some fat weasel who drives a fucking cab!
So, why is Ivan going to rob my cousin?
Dlaczego Iwan zamierza okraść mojego kuzyna?
Because I want you to kill him.
What?
He's angered Mikhail, Mr. Faustin. Offended him. He thinks he's stealing some paperwork from Armand.
Pan Faustin. Jakaś kolejna postać pewnie ważna, z tego co pamiętam.
You catch him and kill him. Then we say it was just a robbery that failed.
And what if I say I don't want to be your...
Dobra, Vlad prosi nas, żebyśmy kogoś zabili. Z racji, że Vlad jest jakimś takim dziwnym człowiekiem, może nie powinniśmy zabijać tego gościa, którego on chce, żebyśmy zabili.
Then Mr. Faustin will be very angry with
No dobra, ale to się okaże...
you. I knew we would understand each other once I put it in this simple way.
To się okaże zaraz.
Now, go wait for him by the car depot. Hey, gorgeous. Yeah, where were we? Okay, now listen. Let's talk about it.
Dobra, on tam gada z jakąś typiarą. Pewnie gada z Mallory znowu. A miał się od niej odczepić. Swoją drogą, każdego bohatera, każdej części GTA zawsze, zawsze jest tam, każdego bohatera charakteryzuje jakieś tam poczucie humoru, nie? Moim zdaniem największe poczucie humoru miał CJ z San Andreas. Ej, patrzcie, to już jest ten gość. Dobra, on
All right, Ivan, let's do this.
wyjechał od Romana. Ale pruje, no. Wow, ja tak nie umiem wchodzić w zakręty.
Slow the fuck up, asshole!
Pytanie, czy ja mogę do niego strzelać? Wow, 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 ale on zapierdala. Nie ma opcji, żebym go dogonił. O jebany, przez środek skoczył.
<sighs> Slippery bastard!
Przysięgam, że mam ochotę zainstalować jakąś modyfikację na to sterowanie, naprawdę, bo nie da się jeździć, no nie umiem. Nie grałem nigdy na konsoli, więc nie wiem, czy jest lepiej, ale po prostu... No szybciej z tą lodziarą, szmulu! Gdzie on mi tutaj uciekł? Patrzcie, kolejna lodziara zostawiła mu drogę.
I want no trouble with you!
Patrzcie, on jest u góry. Jak się wchodziło na drabinę? Ja pierdolę. Niko, szybciej.
I thought everyone in this country was fat and slow. You Trying to rob my cousin?
Vlad's a bum. He set me up.
Dobra, fajne jest to, że jakby w takich scenach pościgu zawsze oni jakby czekają na nas, więc mamy jakąś szansę, żeby ich dogonić.
Vlad don't like you no more, man.
There's nothing in this town. Don't do this for him.
On w tym mieście nic nie znaczy. No to też prawda.
You're a fast one, aren't you?
Szybki gnojek z ciebie. Wow, patrz jaki asasyn. Kurwa, Yamakasi. W którą stronę pobiegł? Chyba w lewo, nie? Tak, w lewo. Dobra, teraz ja muszę wykonać taki skok. I tu chyba będzie jeszcze jeden skok. Dobra, teraz jakieś palety z dupy na dachu się wzięły. Kurde, patrzcie, uciekam ze starym na plecach.
You've run out of roof, dickhead.
Dobra, no i teraz nie ma już możliwości. Ten jaki gość. Zdecyduj o losie Iwana. Kiedy ikona wroga miga na niebiesko i czerwono, musisz zdecydować o jego życiu lub śmierci. Twoja decyzja będzie miała skutki.
Please. Vlad told you to kill me, right?
Wciśnij E, aby pomóc Iwanowi lub użyj Q, by zrzucić go z krawędzi.
I wasn't stealing nothing from your cousin's place.
Kurczę, no ciężki wybór.
No one's going to know that I'm alive, not even my mother. I'll stay out of Hove Beach.
Wyjadę z Hove Beach, zniknę, obiecuję, błagam cię.
I'll be a ghost. I promise. Please.
Kurczę, nie wiem. Nie wiem, co zrobić. Czy go oszczędzić, czy uratować?
Told me to go there. Let me go and I'll lay low.
Vlad kazał mi jechać do twojego... Czyli to Vlad kazał mu, ale pytanie, czy to prawda. Wydaje mi się, że to prawda, bo Vlad jest dosyć takim trochę chujem. Dobra, pomóżmy mu, no. Bądźmy takim, wiecie, Wiedźminem
Once you're dead, it can't be all bad.
w Liberty City. Skoro Vlad chce twojej śmierci, to nie możesz być taki zły.
Stay out of Hove Beach.
Trzymaj się z dala od Hove.
Thank you. You won't regret this, man.
Ja, widzicie, mam to samo zdanie o nim.
I am out of here. Wanted to leave anyway, get away from all these people from back home. Get into the real America. You're never gonna see me around here again. I owe you my life, man. You're good man. You're good man. Thank you.
Tylko nie wiem, czy dobrze zrobiłem teraz. $200 dostałem za tą misję. I tak się zastanawiam, czy dobrze zrobiłem, że mu pomogłem. No ale z drugiej strony, tak jak Vlad powiedział, no. Znaczy tak jak Niko powiedział.
You won't be seeing your boyfriend Ivan no more. Oh, are you going to miss him?
No, I'm not. I'm getting enough pussy at the moment.
Mam już wystarczającą ilość kurew na boku.
I tell you, it's so much better if women already have a man, because you don't have to deal with all this shit all day. Take Mallory, for example.
Fuck you! You say this to my face and I will break you!
<laughs> No, z Niko nie ma ogólnie żartów. Jak stąd zejść teraz z tego dachu? Dobra, ja jakoś muszę zejść z tego dachu, a wy tymczasem oczekujcie następnego odcinka, na który bardzo serdecznie was zapraszam. Zostawcie łapkę w górę, jeśli wam się podoba ta seria. No i co, widzimy się w następnym odcinku. Piona!